Polska może się walić, mogą być zdrady stanu, mogą być najgorszej y, rangi przestępstwa. Dosłownie kraj się wali, ale wystarczy alkotubkę rzucić, Buddę, którego nie bez powodu się rząd czepia i nagle służby są takie nim zainteresowane. Jakie azyle? Nagle mamy premiera konserwatystę? No naprawdę ty się na to nabrałeś? W kółko te same dystrakcje. Jak nie alkotubki, w momencie, kiedy trzeba tuszować największe zaniedbania, a nawet sabotaże, idąc daleko podejrzenia o największe zbrodnie ze strony władzy, w momencie największej tragedii od lat dziewięćdziesiątych, roku dziewięćdziesiątego siódmego.
W jednoczesnej informacji, którą dostajemy z Niemiec, która twierdzi, którzy twierdzą, że, że gdyby Polska nie zatrzymała powodzi, przez to, że rozlała się na naszych terenach, to dotarłaby do Niemiec. Tak. I kiedy trzeba rozliczyć tą sytuację, kiedy dochodzi do tego, że są obiecane pieniądze w mediach, rzekomo jak, jakie powodzianie otrzymać mają, oni informują, że tych pieniędzy, kurwa, nawet złamanego grosika nie widzieli. Alkotubki się dzieją. Problem polega na tym, że nie z powodu wyimaginowanego problemu, którego stworzyła rzekomo babcia. Ja się pytam i oczekuję, żeby ten człowiek, czy ktokolwiek inny na wysokim szczeblu w tym momencie tak reagował, kiedy jest wielka kampania, dosłownie mordowym etapie przeciwko naszym dzieciom w szkołach, odnośnie szczepów, gdzie mamy kolejne tylko i wyłącznie negatywne fakty, doniesienia, dowody, przykłady na to, co to robi, a co raczej nie robi, na co raczej nie pomaga, a jednocześnie tylko może szkodzić. Jest ta władza wtedy, ja się pytam. Kiedy takie coś dzieje się za naszymi plecami. Znowu Norymberg powiedzieć już teraz. Kiedy wychodzi rekordowe zadłużenie kraju, które jest po prostu niewyobrażalne. Mówiło się, że ten Gierek dwa zero, jego poprzednik, to już tak nas zadłużył, jak nikt od trzeciej R P. I że to trudno już bardziej dokopać się do dna. Ale kiedy wiesz, że po jego następcy możesz spodziewać się wszystkiego, co najgorsze, no nie dziwi cię to, że i także w tej kwestii PiS doprowadzał do dwustu do trzystu miliardów deficytu rocznie. I wtedy ci obecnie rządzący, ci, za którymi głosowałeś pewnie, twierdzili, że to są największe nieudolne hieny, które trzeba zmienić i jak ich zastąpimy tymi obecnymi, to będzie lepiej. No to wyobraźmy sobie, że ten obecny zamierza to dosłownie potroić. Obecny dług na bieżący rok jest jeden przecinek siedem biliona złotych. Biliona złotych. Nie wyobrażasz sobie tej kwoty, prawda? No pewnie nie. Teraz wyobraźmy sobie, że tylko w jeden rok ma dojść do dwa przecinek cztery średnio biliona. W jeden rok prawie siedemset miliardów ma dojść do zadłużenia. Podczas kiedy tyle PiS to zrobił zadłużenia przez swoje sześć lat kadencji. Niewiarygodne, nie?
A wiesz za co? Wiesz, gdzie te pieniądze poszły? Przez które będziesz żył w upadłym kraju i przymierał głodem? Najnowsze auta ministerialne, urzędasowe, wymienione na wypasione elektryki. Masa ich, wiele ich. Kiedy ciebie nie stać może nawet na elektryczną hulajnogę w dobie terroru wymiany aut spalinowych na elektryczne. Najlepsze. Na nagrody dla siebie. Kilkadziesiąt milionów. Tak.
Te zdradliwe dosłownie hieny, które żerują na twojej kasie, kiedy ty musisz ciułać na dwóch etatach, żeby wyżywić rodzinę. Oni sobie wystawiają nagrodę, sami sobie, bez twojej zgody dysponując twoimi pieniędzmi, ponieważ to nie jest nigdzie zapisane, że im się to należy, co to po prostu od tak przysługują. Kiedy kraj się wali i ogłaszają największą dziurę budżetową, jaka była w historii i chyba w ogóle w Europie jest. Oni w sektorze finansowym sobie te nagrody wystawiają, rozumiesz? To jest taki Monty Python, to jest tak rozwa- rozwalony mózg, że to jest niewiarygodne, że to się dzieje. W tak mądrym rzekomo kraju, gdzie my tak mądrych obywateli zawsze mieliśmy. Jakim cudem my na, na to się godzimy, słuchajcie? Jakim cudem? W momencie, kiedy inny minister twierdzi, że na jakieś cuda medyczne, na leczenie serca nie ma kasy i nie będzie, kiedy brakuje soli fizjologicznej, kiedy zamyka się dofinansowania leczenia najbardziej skrajnych chorób, które sprawiają, że teraz dzieci są wystawione na śmierć, dosłownie, bo rodziców nie będzie stać na te najdroższe leki, na przykład te stwardnienie rozsiane. W tym momencie, rozumiesz, oni sobie wystawiają nagrody, kupują kurwa auta elektryczne. Twoja dziura budżetowa jest też w tym, że od następnego roku będzie z P K B odtrącany podatek na telewizję publiczną, na T V P. Sobie to wpisali w budżet i nałożyli na ciebie podatek, na tą telewizję, która bardziej już indoktrynować nie może, prać głowy ideologicznie, być nastawiona w jedną tylko stronę, tak samo jak za czasów PiS, tylko że w przeciwną. Gdzie tak miauczyli ci obrońcy moralności i twojego zdrowia, że PiS przeznacza dwa miliardy na telewizję, a nie na onkologię, a w tym momencie sami w zeszłym roku przeznaczyli więcej, ponad trzy miliardy na telewizję publiczną, a nie na onkologię. Pół. Normalnie człowiek może zwariować. sto miliardów na wschód dla wiadomo kogo, dla tego ćpuna, żeby potem jego fałszywe spółki, fałszywi inwestorzy mogli wykupywać nasze, nasze przedsiębiorstwa upadające, nasze, po to my ładujemy tam pieniądze, żeby oni za nasze pieniądze mogli nas wyprzedać, wykupić. Chryste Panie, widzisz i nie grzmisz? Oj, będzie grzmił. Na tym polega cały ten problem. Że tak jak zawsze gadaliśmy to przysłowie, pierwszy raz jesteśmy w takich czasach, że niestety może się ziścić i w końcu Bóg zagrzmi. Oj, zagrzmi. No to nowa transza została ogłoszona przez naszego premiera, że leci kolejne sto milionów. sto milionów, tak, w ramach zobowiązania um, odbudowywania szkód na terenach wojennych, tak. W momencie, kiedy został ośmieszony na arenie europejskiej, kiedy zostało właśnie w związku z tym zrobione spotkanie w Berlinie, a ten kanclerz, któremu on lot, Na wszystko mu pozwolił, na wszystko mu oddaje. Jest jego totalnym pachołkiem, a on nie został nawet zaproszony, rozumiecie, na, na spotkanie właśnie elit e, w związku z tym planem odbudowy Ukrainy. Nie został zaproszony. A on chwilę potem ogłasza, że sto milionów idzie kaski od nas właśnie w związku z tymi zobowiązaniami. A potem pan Trzaskowski bodajże wyskakuje i twierdzi, że jesteśmy najważniejszymi graczami w Europie, że my rozkładamy karty, że Niemcy, Francja to... Nie, my za to, nas się wszyscy słuchają. Nasze zdanie jest kluczowe. No, jest kluczowe, żeby powiedzieć tak, zróbcie nam co chcecie, tak, weźcie co chcecie, tak, będzie jak chcecie. Tak, do tego wasze zdanie jest kluczowe w Europie. Dalej, twoje pieniądze robiące ci dziurę w budżecie są też u Kulczyka na przykład sto milionów poleciało, żeby jego firmę wspomóc. No, albo do koleżanki Holland, która sobie tak, przepraszam, Tokarczuk, która też sobie zasłużyła, tak, bo to ta sama elita, ta sama świta, przecież mają te same poglądy, po tych samych stronach pieją, więc nie ma dziwoty, że nagle zostają za to nagrodzeni, prawda? I dostaje siedemnaście milionów noblistka, pisarka na tworzenie gier komputerowych. Pierwsza potrzeba trzeciej upadającej R P. Twórzmy gry komputerowe, które dalej będą w założeniu oczywiście rządu światowego ogłupiać dzieci, młode pokolenia, a jak widać po naszych mężczyznach to i nie tylko młode, ale już w ogóle nie będą czuli potrzeby wyciułać nosa na zewnątrz, tworzyć jakieś bliskie relacje z ludźmi, czy mieć jakieś zainteresowania może w sporcie, który by nie daj Boże jeszcze przysporzył im więcej zdrowia. Tak, przypominam, tam pieniądze są. Mamy ogłoszenie siedemnaście milionów tu, sto milionów do Kulczyka, w momencie, kiedy oni pieją w mediach i tłumaczą, że nie ma kasy na służbę zdrowia. Wiecie dlaczego? Bo PiS nas przyzwyczaił do tego, że te pieniądze zawsze są. To jest w ogóle swoją drogą świetne samo się zaoranie. <laughs> Naprawdę. Oni nawet próbując siebie wybielić w najbardziej żałosny sposób, jakim się wydaje trafiający do ich elektoratu właśnie, który przede wszystkim wybrał ich dlatego, żeby PiS odsunąć od władzy, więc z założenia może to być skuteczne. W praktyce się okazuje, że oni w ten sposób swojemu elektoratowi pokazują, że PiS był lepszy w zarządzaniu. Wow, po prostu wow. Ostatni news dookoła sprawy, kiedy okazuje się, że pieniądze z K P O zostały przeznaczone nie na dofinansowanie firm zajmujących się produkcją tabletek przeciwbólowych, żeby zwiększyć gdzieś tam nasze wyróbstwo, produkcję, prawda, krajową, która w tym momencie jest na strasznie upadającym poziomie, a mogłaby wzmocnić wręcz cały sektor europejski w tej, w tej kwestii, bo Europa, pod, no, Europa w tej branży umiera na korzyść niestety nie, Chin, więc sześćdziesiąt procent tego typu środków lekarskich produkują Chiny, a nie Europa. Nie. Wiecie, gdzie, gdzie te pieniądze poszły? Produkcji aut elektrycznych, a bardziej wykupywanie, wspomaganie komisów z używanymi elektrykami. Uwaga, skąd? No, z Niemiec. Zaskoczenie. No. Wake up, people. Wake kurwa up.